Siemaneczko, w tym filmie chcę Ci pokazać, w jaki sposób ja pomogę Ci zrzucić od siedmiu do dwunastu kilogramów w cztery miesiące i oraz dlaczego jestem tak pewny tego procesu, że mój system pracy da Ci ten rezultat, a jeśli jakimś cudem nie da Ci tego rezultatu, to będę przedłużał Ci tą współpracę, dopóki nie osiągniemy tego dolnego zakresu, tej gwarancji, którą ja chcę Ci tutaj dać. No i w zasadzie dlaczego ja Ci ten filmik tutaj udostępniam, pokazuję? No przede wszystkim dlatego, żebyś zobaczył, że nie ma żadnej magii w odchudzaniu. W ogóle jakiś czas temu usłyszałem bardzo fajne zdanie na temat odchudzania, że całą mag- cała magia w odchudzaniu brzmi w taki sposób, że tutaj nie ma żadnej magii. I właśnie no tutaj między innymi chcę Ci to pokazać. Oraz taki drugi powód, dlaczego Ci to pokazuję, jest taki, że możliwe, że jeśli obejrzysz ten film, to zdobędziesz moje zaufanie właśnie w tym procesie, że jestem w stanie Ci tutaj pomóc. No i możliwe, że podejmiemy razem współpracę w przyszłości. Ale zanim sobie przejdziemy, o, o co mi tutaj dokładnie chodzi, no chcę Ci pokazać, że jestem osobą kompetentną w tym temacie i chciałem Ci po prostu pokazać, że wraz tutaj ze swoją elitą osiągamy tutaj właśnie rezultaty w kontekście właśnie redukcji tkanki tłuszczowej. Między innymi mamy tutaj Dominikę, która przyszła do mnie dokładnie tutaj z, z taką wagą i udało nam się zejść pięć kilogramów. Sama tutaj również też zrobiła dobrą robotę i tak samo tutaj z Dominiką, jak i z Bartkiem opieraliśmy się właśnie między innymi na jednym z najlepszych systemów pracy, o których właśnie sobie za chwilę pogadamy. I właśnie tutaj też co do Bartka udało nam się tutaj zrzucić czternaście kilogramów, jak i również możecie zobaczyć, że zaszła rekompozycja sylwetki, czyli jednocześnie zrzuciliśmy tkanki tłuszczowej i również nabraliśmy trochę masy mięśniowej, no co jak widać można to zobaczyć. I jaka jest strategia w ogóle większości trenerów, która działa w tej branży i właśnie pomaga innym właśnie osiągnąć ten rezultat w, w postaci redukcji tkanki tłuszczowej? W większości z nich działa na gotowych jadłospisach, w sensie, że dają jadłospisy. Tak naprawdę, no, w sensie mam gotowe, dlatego miałem na myśli, że w żaden sposób nie, nie sprawia to, że osoba, która chce schudnąć, włącza myślenie. A mi bardzo na tym zależy. I osoba, która chce sobie schudnąć, dostaje taki jadłospis od trenera, trzyma się jeden do jeden tego jadłospisu. Oczywiście ma rezultat, ale tylko do momentu, kiedy go trzyma, bo w momencie, kiedy wróci na swój stary system żywieniowy, no to wiadomo, waga również wróci, więc można powiedzieć, że, że są skuteczni, ale na krótką metę. Starają się najszybciej zbić Twoją wagę, no bo wiadomo, trenerowi również zależy na tym, żeby mieć rezultat, no i bardzo sporo ich próbuje to zrobić w jak największej ilości, w jak najkrótszym czasie. Wiadomo, to brzmi seksownie, bardzo fajnie, atrakcyjnie, ale niekoniecznie to może być dobre podejście w kontekście długoterminowym utrzymania tej, tej zredukowanej masy ciała, jak i samym zdrowotnym takim podejściu. No i również tacy trenerzy mogą nie brać pod uwagę zdania swoich podopiecznych, tylko lecą utartymi schematami, czyli załóżmy podopieczny mówi, że no słuchaj trenerze, nie mam czasu za bardzo, nie daję, nie róbmy już tej aktywności, no po prostu nie wyrabiam, a trener swoje, że trzeba i, i koniec. Czym się różni moja strategia od strategii innych trenerów? No przede wszystkim stworzony system pracy, o którym będę za chwilę też mówił, powoduje, że masz przedstawiony jakby no, system pracy mówi Ci, co masz robić w danym tygodniu. Załóżmy, waga nam spada, znaczy w sensie Tobie spada w tym systemie i Ty po prostu masz pokazane kilka różnych rozwiązań w danej sytuacji, co możesz zrobić i sam jesteś w stanie sobie dopasować dla siebie ten najlepszy. No bo jeśli załóżmy masz pracę fizyczną e, i nie, nie masz totalnie sił, nie masz również czasu, no to nie będziemy pchali u Ciebie większej ilości aktywności, pójdziemy w inną stronę, która będzie bardziej dopasowana do Twojej jakby obecnej sytuacji życiowo-zawodowej. Również w mojej strategii bazuję na zdrowym tempie utracie, utraty masy ciała, czyli ja nie ścigam się z nikim, że a tutaj mój podopieczny zgubił dwieście kilo w dwa miesiące. Nie, mi zależy na tym, żeby Twoja redukcja była długoterminowa i zdrowa. Bazuję również na podstawach, które zapewniają największe rezultaty, czyli ja nie bawię się w żadne magiczne suplementy, produkty, nasiona i tego typu rzeczy, bo to tak naprawdę to bym powiedział, że to jest jakieś pięć procent całego procesu i te pięć procent nic Ci nie da, jeśli ta podstawa, czyli ten załóżmy osiemdziesiąt procent nie jest spełnione. Ja właśnie bazuję na tych osiemdziesięciu procentach i w całym tym moim systemie tym pracy, o którym za chwilę właśnie będę mówił, sam będziesz umieć potrafić wybierać te najlepsze kroki, czyli to, co tutaj przed chwilą Ci pokazywałem, i również w takiej mojej strategii jest oczywiście moje wsparcie. I w jaki sposób ja sprawię, że uda nam się zrzucić te od siedmiu do dwunastu kilogramów w cztery miesiące. Ten system opiera się na takich czterech M, ja to, ja to tak <laughs> nazwałem. Dlaczego cztery M? No dlatego, że nasza współpraca, nasze działania w tym programie trwają cztery miesiące. I właśnie podzieliłem je na takie części, na, na te cztery miesiące właśnie. I co się w nich, można powiedzieć, znajduje. W pierwszym miesiącu Twoich działań w tym programie to jest jakby ogarnianie tego całego Twojego życia do kupy i troszeczkę z nim, w nim takie kombinowanie, żeby nastawić się, nastawić to wszystko, Twoje życie, czy właśnie kalorykę i tak dalej, aktywność, po to, żeby zacząć się odchudzać, żeby ta tkanka tłuszczowa zaczęła spadać. Więc ten pierwszy miesiąc to jest takie właśnie ogarnianie się, <laughs> jak ja to mówię, jak, jak wraca się z wakacji do szkoły, no to ten pierwszy miesiąc to jest taki, wiecie, że nie ma sprawdzianów, poznacie nauczycieli, bla, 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 więc tutaj jest podobnie, czyli ogarniamy podstawy, uczysz się liczyć kalorie, budujesz pierwsze swoje nowe zdrowe nawyki i zwiększasz swoją aktywność. Drugi miesiąc, tutaj już z racji tego, że tutaj dokonaliśmy już największych zmian tak naprawdę, to drugi miesiąc to są twoje pierwsze rezultaty i sam po sobie już widzisz, że coś się ruszyło, że ubrania są już delikatnie za małe, że w lustrze gdzieś tam już ta twarz jakaś taka szczuplejsza jest. Trzeci miesiąc działań Twoich to już znajomi zaczynają widzieć, że coś jest inaczej, że rzeczywiście już tej tkanki tłuszczowej jest zdecydowanie mniej i zaczynają Ci dawać komplementy. A w czwartym miesiącu wszyscy się pytają, jak to zrobiłeś lub zrobiłaś, bo wyglądasz zdecydowanie lepiej, a Ty im wtedy odpowiadasz, że prostymi zmianami w cztery miesiące po prostu zaczęłaś dbać o swoje zdrowie. Ja ten cały proces, można powiedzieć, że on się włapie w takich właśnie trzech etapach po części. I w pierwszym etapie jest to właśnie ogarnianie Twojego systemu pracy. Nie wiem, na jakim etapie jesteś teraz, czy potrafisz liczyć kalorie, czy nie potrafisz, czy kiedykolwiek redukowałeś, redukowałaś, czy może robisz to już dwudziesty raz i jesteś już sfrustrowany lub sfrustrowana tym, tym odchudzaniem, ale pierwszy etap jest to właśnie ogarnianie systemu pracy. Oczywiście ja Ci wszystko przekazuję, wszystkie materiały szkoleniowe, o tym też za chwilę będę mówił i po ich przerobieniu, one są naprawdę powiedziane prostym językiem, wszystko jest pokazane tak jak dziecku, które chodzi do trzeciej klasy podstawówki i po ogarnięciu właśnie tego, kiedy się do wszystkiego zastosujesz, ślizgamy się w ten etap drugi, czyli kalibrowanie parametrami. Co, <laughs> ale to w ogóle brzmi strasznie. O co w tym chodzi? No już w tym pierwszym etapie zaczynasz mieć pierwsze rezultaty, no i jak wiesz albo nie wiesz, w trakcie redukcji zachodzą adaptacje metaboliczne, czyli organizm się adaptuje do kaloryki, którą mamy, może wtedy zmniejszać nam spontaniczną aktywność fizyczną, więc trzeba właśnie kalibrować, zmieniać parametry, czyli kalorie, twoją aktywność niezaplanowaną, czyli właśnie ilość kroków albo ilość cardio. I właśnie cały ten, większość tego naszego procesu, systemu, w którym będziemy działać, opiera się na tym, że właśnie trzeba w odpowiedni sposób tym manewrować. Do tego również będziesz miał materiały szkoleniowe i finalnie w tym czwartym miesiącu wchodzimy w etap trzeci, kiedy masz po prostu rezultat w postaci właśnie od siedmiu do dwunastu kilogramów. No jak widzisz, jest tutaj różnica pięciu kilogramów od dolnych widełek do górnych, dlatego że no każdy z nas jest inny. W innym tempie będzie się odchudzała osoba, która dołączy do programu, kiedy waży sto trzydzieści kilogramów, a kiedy waży osiemdziesiąt. Dlatego ciężko jest mi tutaj Ci powiedzieć, że Ty akurat zrzucisz w cztery miesiące tyle, bo to jest nierealne tak naprawdę do jakiegokolwiek oszacowania, dlatego ja Ci tutaj nie będę mydlić oczu, że ja Ci zagwarantuję x kilogramów w cztery miesiące. W sensie mam na myśli jakąś konkretną jedną stałą, czyli na przykład, nie wiem, dwanaście przecinek cztery, dlatego podałem takie widełki. No i jakie działania do tego prowadzą? Jakie działania my będziemy musieli, w sumie to Ty, ja również, ale Ty będziesz miał największą robotę tutaj, jakie właśnie te działania tutaj będą tego prowadzić? No przede wszystkim, no jest to Twoja praca. Nie ukrywajmy, że to, że jeśli ja pójdę na spacer, to to spowoduje, że ja spalę kalorie, a nie Ty. Więc tutaj zdecydowana większość roboty jest po Twojej stronie. Co mamy na myśli w tym moim systemie pracy? Przede wszystkim jest to ustalenie kaloryki, jaką będziesz musiał jeść. Oczywiście do wszystkiego będziesz miał dostęp w postaci właśnie platformy szkoleniowej, za chwilę o tym powiem. Jak i również Twoją pracą będzie ustalanie ilości kroków, treningu oraz aktywności. Co do tej platformy szkoleniowej, właśnie dostajesz dostęp do ponad pięćdziesięciu lekcji czy gotowych jadłospisów oraz planów treningowych, które właśnie mają Cię wesprzeć w Twojej pracy, którą, podkreślę jeszcze raz, Ty musisz wykonać. Będę to podkreślał, bo to jest bardzo ważne, bo ja za Ciebie nic tutaj robić nie będę.
Jeżeli chodzi o tą aktywność ruchową oczywiście. Również w formie wsparcia mamy raz w tygodniu konsultacje grupowe, czyli wszyscy uczestnicy tego programu, jeśli chcą ze mną porozmawiać, to przychodzą sobie właśnie na ustalony przeze mnie dzień i godzinę w tygodniu, no i omawiamy nurtujące cię problemy, czyli jeśli pomimo tego, że przerobiłeś te pięćdziesiąt lekcji, jesteś w procesie i coś idzie nie tak, to właśnie po to jest ta konsultacja grupowa, żebyś mnie tam poprosił o pomoc, albo żebym właśnie ja ci tam pomógł i obgadał, co się może u ciebie dziać, gdzie popełniasz błędy, żeby po prostu jak najszybciej cię nakierować, skalibrować właśnie na te rezultaty, czyli te siedem do dwunastu kilogramów w te cztery miesiące. Również dostajesz dostęp do grupy wsparcia. Jest to grupa na WhatsAppie, gdzie po prostu każdy uczestnik również ma do tego dostęp i piszemy sobie tam, o czym chcemy, no ale wiadomo, nie, nie sprzedajemy tam samochodów swoich, jak macie na sprzedaż, tylko raczej <laughs> mówimy o kontekście właśnie związanym z odchudzaniem naszym, czyli możecie tam się inspirować na przykład swoimi posiłkami. Siema, ja tutaj zjadłem śniadanie yy, i łapcie tutaj makro oraz przepis, nie? I wy możecie się tak wymieniać tutaj. Również jeśli nie możesz przyjść na tygodniową konsultację i, i po prostu, no to jest też miejsce do tego, żeby tam ewentualnie mi zadać jakieś pytanie, co tam mogę, co tam można zrobić. I właśnie po to jest e, ta grupa. No, również jak ktoś chce, może się dzielić swoimi rezultatami, to też będzie was wszystkich tam napędzać do działania. No i dlaczego to działa? No przede wszystkim dlatego, że tak jak już mówiłem wcześniej, redukcja to nie jest żadna magia i działam na podstawach, które dają osiemdziesiąt procent rezultatów. I nie wiem, czy słyszałeś o zasadzie Pareto. osiemdziesiąt procent naszych działań daje dwadzieścia procent rezultatów i odwrotnie dwadzieścia procent naszych działań daje osiemdziesiąt procent rezultatów. I ja właśnie skupiam się na tych dwudziestu zadaniach, przepraszam, na dwudziestu procentach, które dają osiemdziesiąt procent rezultatów, a bardzo dużo ludzi, trenerów i innych magików na Instagramie skupia się na tych osiemdziesięciu procentach działań, czyli te wszystkie sokowirówki, soki, tabletki, jakieś, nie wiem, nacieranie karku amolem, <laughs> owijanie się folią bąbelkową, wychodzenie na słońce. To jest właśnie ta pierdoła, która tak naprawdę, bym powiedział, nawet czasami nic nie daje. Dlatego ja w tym systemie mówię o jak najmniejszej ilości zadań, które mają jak największe przełożenie na Twój rezultat. Dlatego ja jestem pewien, że to działa. Również jest to forma mentoringu, tak? Czyli tutaj również właśnie po to jest ta konsultacja, że jeśli masz problem z motywacją czy jakimiś merytorycznymi rzeczami, to właśnie możesz ze mną porozmawiać bez żadnego problemu. Oraz w tym całym systemie skupiamy się na ulepszeniu Twojego sposobu życia, jak i nowych nawyków, czyli nie dostajesz żadnego gotowca, którym się trzymasz sztywno i jak kończysz się go trzymać, to waga wraca, tylko my właśnie, można powiedzieć, tworzymy coś lepszego z tego, co ty masz już w sobie. No i co odróżnia mnie w ogóle od innych trenerów właśnie, jeżeli chodzi o, o, o moje generalnie podejście do, do mojej pracy. Przede wszystkim inni trenerzy bardzo często narzucają po prostu sztywniutko swój plan działania i nie biorą za bardzo pod uwagę no waszego życia prywatnego, jak i zawodowego. Nie wiem, w jakim jesteś wieku, nie wiem, jaki masz status społeczny, no ale bardzo często jest tak, że przychodzi zapracowany mężczyzna albo mama do trenera, ona chce schudnąć właśnie te siedem do dwunastu kilogramów.
No i trener jej daje, słuchaj, no plan treningowy pięć razy w tygodniu, tutaj masz yy, jadłospis, trzymaj się go sztywno. No i się pojawia problem, żeby z tego, żeby to realizować, no i bardzo często po dwóch tygodniach jest rezygnacja u takich osób. I generalnie właśnie to odróżnia mnie od innych trenerów, że właśnie tutaj ci trenerzy lecą po prostu utartymi schematami. Taka, to jest taka jedna taśma na fabryce i wszystkich wrzucają na tą jedną taśmę, mimo że niektóre osoby nie pasują do tej taśmy, oczywiście nie obrażając nikogo. I mój system pracy po prostu daje Ci taką swobodę działania, czyli zawsze w każdej sytuacji, jak jesteś i się pojawia jakiś problem, to masz kilka możliwości wyjścia z tego i wybierasz taki, tak jak już mówiłem wcześniej, który pasuje do Twojej obecnej sytuacji prywatnej, zawodowej, życiowej, postaw tutaj co chcesz. Również, jak już mówiłem wcześniej, są gotowe plany treningowe, ale w gratisie dostajesz dostęp do materiałów szkoleniowych, o których mówiłem wcześniej, ale również do szkolenia mojego, które nauczy Cię, jak ułożyć samemu sobie plan treningowy. Więc jeśli załóżmy jesteś troszeczkę bardziej zaawansowany i nie chcesz bazować na moich stworzonych planach treningowych, to możesz sobie stworzyć sam i na tych konsultacjach raz w tygodniu czy na WhatsAppie wrzucić to do oceny, a ja Ci po prostu dam feedback, czy jest to ok, co ewentualnie można tam poprawić. I u kogo sprawdzi się ten program odchudzający cztery M? Przede wszystkim na osób, które chcą schudnąć. No raczej jeśli chcesz zbudować więcej masy mięśniowej, to oczywiście coś tam zbudujesz, jeśli jesteś nowicjuszem, ale jeśli Twoim głównym celem jest budowa masy mięśniowej, to ten program nie jest dla Ciebie, bo on jest głównie dla osób, które chcą gdzieś się pozbyć tkanki tłuszczowej. Tutaj mogę Cię ewentualnie odesłać do, do współpracy indywidualnej ze mną, ale mniejsza. Głównie przede wszystkim jest to program dla osób zaangażowanych w proces i dla osób, które potrafią odłożyć gratyfikację w czasie, bo pamiętaj, dlaczego zaangażowani w proces, dlaczego dla nich to jest, bo nawet jeśli miałbym tutaj naprawdę coś niesamowitego, co moim zdaniem i tak mam, ale swoją drogą, jeśli naprawdę ten system będzie idealny na świecie, nie ma lepszego, to jeśli nie będziesz ty działać, to ten system też nie będzie działać. Po prostu. Więc musisz być zaangażowany w ten proces, żeby mieć rezultat w postaci właśnie od siedmiu do dwunastu kilogramów w te cztery miesiące. I jeśli chcesz zrzucić właśnie tą ilość kilogramów w tym konkretnym czasie, to napisz do mnie wiadomość prywatną na Instagramie cztery M. Tutaj jest mój Instagram. Jeśli oglądasz to, nie wiem, na TikToku, na YouTubie, gdziekolwiek indziej, to możesz wejść na mojego Instagrama. A jeśli mnie oglądasz na Instagramie, to napisz właśnie do mnie wiadomość prywatną cztery M i tam już sobie więcej porozmawiamy w tym temacie.